Cześć kochani! Witamy serdecznie w dzisiejszym odcinku. Witamy, ponieważ live jest zarówno i na Twitchu, i na TikToku, także tutaj wszyscy się witają. Tutaj macie moje platformy, gdybyście chcieli dołączyć, zaobserwować i nie przegapić. No i oczywiście subujcie mnie na YouTube. No i cóż, nie przedłużam, losujemy po Luochę. O matko, ale spam z tym cześć YouTube. <laughs> Dobra, kochani, jeśli chodzi o moją historię,
おはようございます。
nie ukrywam, nie jest cudowna, <laughs> okej, ponieważ moja historia to jest zero.
旅 人さん。
A mam dosłownie zerowe P T. E, więc tutaj troszeczkę się boję. Troszeczkę się boję z tym, co będzie, no ale myślę, że jakby no nie po to skipowałam Silver. Mam nadzieję, że się uda. Koniec końców mamy siedemdziesiąt jeden losów, więc oby, oby. Trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie kciuki pod odcinkiem, no i cóż.
おはようござ います。旅人さん。
Uwaga, uwaga. Czy Foxy mi napisała bardzo ładny masz uśmiech?
お は ようご ざいます。
Foxy, czy to do mnie było?
旅人さん。
<laughs> O mój Boże. Ohajo, ohajo, dobra, kochani, losujemy więc warp razy dziesięć i... W ogóle nawet nie zwróciłam uwagi, jakie postacie oprócz pani były. <laughs> Nie powiedziałam wam, ale ta łuczniczka nie robi mi takiego wow, więc tej łuczniczki nie chcę. Pelę lubię, więc Pela może być, ale nie pamiętam, jaka jest ta trzecia. Come on. Coś dobrego chociaż. No i dostałam tą Yukong. A jakby... Nie zrozumcie mnie źle, bo jej design jest śliczny, ale wydaje mi się, że nie do końca to jest mój styl, jeśli chodzi o jej styl walki. Koniec końców. Kto widział, jak reagowałam, jak były pokazywane jej skille, ten widział, na YouTube wszystko jest wrzucone. No i cóż, em, myślę, że koniec końców i tak, dobry początek, <laughs> więc... E, a, jeszcze tą mamy na kół jakoś, e, jej nie chcę w ogóle. <laughs> Więc tak, e, razy dziesięć i trzymamy znowu mocno kciuki. Okej, wydaje mi się, że chyba nie. Jakby staram się przypatrywać e, biletowi, odkąd mi powiedzieliście, że właśnie jest tęczowy, jak jest złoto. Ale przynajmniej łatwo nam liczyć P T. Przez to, że mam zero, dosłownie. Znaczy w sumie miałam zero, dosłownie. Więc... Uuu, a tej broni nie kojarzę, musimy ją sprawdzić.
Serio? Serio, serio? Takie, nie zrozumcie mnie źle, bo świetnie, świetnie, mamy dwie czterogwiazdkowe rzeczy, cudownie, ale no... Nie wiem, czy ją chcę, no mam nadzieję, że mi się spodoba. Mm. Broń wydaje się być spoko, zwłaszcza jeśli ktoś potrzebuje właśnie dużo H P na postaci, ale koniec końców nie wiem, czy jest jakaś tam mega O P. Dobra, to teraz będziemy, mamy dwudzieste P T, czyli teraz będzie trzydzieste i... No cóż, wychodzi na to, że <laughs> broni jego na pewno nie będę miała, bo to już dużo losów poszło, ale żeby chociaż on się trafił. No serio, Yukong jeszcze takie Adori przecież pisał, że, że się trafiła trzy razy, takie i mi się trafia trzy razy? Czyżby twórcy gry zrobili to specjalnie? Czy to oznacza, że... O M G! O M G! Dwa razy z rzędu po dwie czterogwiazdkowe rzeczy? Czy w końcu nadszedł ten dzień, że ja będę miała szczęście? Bo jeśli nadszedł ten dzień, że ja będę miała szczęście, to my nie tylko Luochę zdobędziemy, ale również i broń. Come on! Mm. No przydałoby się, bo jeśli nie oglądaliście moich losowań ze standardu i co nie tylko, no to nie, nie ukrywam, jakby bardzo dużo razy zamiast postaci dostawałam bronię. Więc e, tak naprawdę mój jedyny healer to jest, wiecie, Natasza. Na przykład Bailu nie mam. E, nie mam też na przykład shielderów jakiegoś Geparda, czy cokolwiek w tym stylu. Broni nie mam, nie mam takich supportów, e, wiecie, które by coś faktycznie robiły. To jest być spoko. E, więc jakby no przydałoby się, przydałoby się i to bardzo. Come on! Niech już końcu. <gasps> O M G, O M G, teraz pytanie, czy wygram pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Czy wygram pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Błagam. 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 Tak w ogóle witam wszystkich, przepraszam, jeśli kogoś nie przywitałam. O M G. <laughs> Dziękuję, Foxy. Błagam. Tak! <laughs> O mój Boże, nie macie pojęcia, nie macie pojęcia, jak mi na nim zależało i mam go!
Ten dzień chyba nie może być dosłownie lepszy, naprawdę. Ten dzień chyba nie może być lepszy. Mega, mega się cieszę, że koniec końców udało mi się go wylosować i skoro udało mi się go wylosować i w ogóle mam cztery razy już ją, gdzie jej nie chciałam, więc pozdro. <laughs> Ale skoro udało mi się go wylosować, no to wiecie, co robimy. Przechodzimy na baner broni, co niektórzy nazywają skamem, niektórzy nie. E, jeśli chodzi o ten baner, ja wiem, że jakąś tu historię mam, bo koniec końców losowałam i mi nie wyszło. O mój Boże, ile ja tu mam? Czy ja mam dosłownie dziesięć stron bez broni? Czy ja przepowiedziałam to, co się dzisiaj wydarzy i faktycznie będę miała do niego broń? Bo nie żeby coś, ale na ostatnim losowaniu, co prawda nie było to moje losowanie, a później było moje losowanie, ale przewidziałam, co się wydarzy w moim, więc trzymajcie kciuki. Jestem crazy woman. Wiem, że chcę za dużo od tej gry, zdaję sobie sprawę, ale jednocześnie po tak fatalnym starcie chciałabym być w końcu, wiecie, wynagrodzona, nie? <laughs> Zrobić razy jeden teraz? No dobra, mogę zrobić razy jeden teraz. W ogóle dwa razy dostaliśmy tą broń. Nie, trzy razy ją dostaliśmy. Która, no nie ukrywam, mi szału nie robi. Nie wiem, dajcie mi znać, um, jakby na kim ją widzicie. No i cóż, jak mówicie, żeby zrobić teraz razy jeden, no to robię teraz razy jeden i... Chyba nie, wydaje mi się, że nie. Jakby cały, cały czas, wiecie, przeglądam się temu biletowi, ale no właśnie. No nic, no nic. A ta broń akurat jest spoko. A dziękuję za obserwację. No i cóż, ostatnie razy dziesięć i w zasadzie chyba jesteśmy teraz jakby już na gwarancie, tak mi się wydaje, tylko no kwestia pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie? <laughs> Mówiłam, że jesteśmy na gwarancie i że będzie broń, tylko pytanie, czy to będzie jego broń. Błagam, błagam, niech jakimś cudem to będzie jego broń. Proszę, proszę. Ja wiem, że ja chcę dużo, ale proszę, ten jeden raz. Come on.
O M G! Przewidziałam, przewidziałam, co się dzisiaj wydarzy. Dosłownie powiedziałam, że będę dzisiaj miała i jego, i jego broń. I nie możecie mi powiedzieć, że nie. Nie możecie mi powiedzieć, że nie. Okej. Okay. My już się śmiejemy, że ja jestem czarownica Yumi. <laughs> Ale tak, kochani, wow. No po prostu nie wiem, co powiedzieć, oprócz tego, że jestem mega, mega szczęśliwa, że nam się udało. Oczywiście postaram się dzisiaj troszeczkę go pobudować w międzyczasie na live. No ale oczywiście też chciałabym podziękować wszystkim, którzy oglądają ten odcinek na YouTube, mimo że już jest po losowaniu, wiecie, live'owym. To dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do sekcji komentarzy, chwalcie się swoimi losami, na oczywiście live'ik do sekcji czatów. No i do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję, że subik jest. Pa, pa!